Witajcie. Kaweczka, pora na kaweczkę. Zobaczymy, czy ktoś dzisiaj będzie. A co tu wskoczyło? A nie mogę prawą ręką robić. Czy mnie słychać? Czy mnie widać? O, powitać pierwszą osobę. Możesz pisać komentarz, czy nie bardzo? Odczepia. Chciałem zasłonić, bo słoneczko mi świeci prosto w oczy. Kaweczkę piję. Co tam u was słychać? Poczekamy jeszcze chwilę, może zejdziecie się. Kurczę, wczoraj też nagadałem się na live'ie, a on był bez dźwięku. Poszło wszystko diabły. O, i wskoczyły dwie osoby, super. Możecie pisać na czacie, czy nie bardzo? Czy znowu mam coś pokręcone, że nie widać czatu? Nie, no możecie chyba pisać, no uciekły gdzieś osoby. No, zobaczymy. Ja już fajrancik, kaweczkę piję. No, kolejka jedzie, zaraz zatrąbi.
Tak, nie wiem, czy widzieliście, kto to przejeżdżał, czy nie widzieliście. Live'ik na żywo. Ale powiem wam, że tu muchy mi latają. Coś niesamowitego, o 3 osoby. Może ktoś w końcu się odważy i coś napisze, czy żebym znowu nie mówił na próżno, tak jak w ostatnim. Nie wiem, co to się stanęło, ale chyba przez to, że ktoś zadzwonił i wyciszyło głos. Nie było mnie wcale słychać. Ale teraz mam nadzieję, że mnie słychać. Nie wiem, czy możecie pisać coś, czy nie. Ja kaweczkę popijam, a wy już po pracy, czy jeszcze nie? Powiem, ładnie słoneczko świeci, a dzisiaj rano, kurczę, taka mgła niesamowita, że masakra. O, jest 5 osób. A nie widzę żadnej łapeczki. Napiszcie mi proszę, czy przez przypadek tu trafiliście, czy jak to powiadomienie do was poszło. Tak spoglądam w jedną stronę, bo tu przejeżdżają różne samochody. Dużo znajomych. CB Radio oczywiście wyłączyłem, żeby tu nam nikt nie przeszkadzał. No i się gdzieś upaprałem. No ja, tak to bywa czasem. Nie, no nie wiem, nie możecie wcale pisać. A teraz? Teraz chyba tym bardziej nie możecie pisać, co? Jak nie możecie pisać, kliknijcie łapkę, to wtedy będę wiedział, że ten... No i 5 osób. Kurczę, jesteście niesamowici. Ale zauważyłem, że YouTube coraz gorzej poleca te live'iki. Może za często je robię. Nie wiem, co się dzieje. No kurczę, nie wiem, nie możecie pisać wcale, czy co? Kurczę, sam bym coś napisał, ale niestety ja nic nie mogę napisać. No trudno, zobaczymy, poczekamy jeszcze chwilkę może.
Nie ma odważnego po prostu, żeby coś ktoś napisał. No to wiecie, ostatnio też się naprodukowałem z 15 minut chyba. I wyszedł live bez głosu. I nie wiem, jak jest teraz, czy czasami też coś nie jest pokręcone. Jak nie możecie pisać, dajcie łapkę w górę, to będę widział, że coś jest nie tak z czatem. No, fajrancik dzień. I do rana odpoczynek, kurczę, trzeba jakoś czas zabić. A najlepiej, kurczę, live'ikiem. Ale fajnie by było, jakby ktoś jeszcze coś napisał. Bo nie wiem, czy się produkuje i na próżno, czy nie. A tu, kurczę, coś tu mogę zmienić. Nie no, powiem, szału nie ma. Może spróbuję w pionie odpalić live'ika.